Trzy, dwa, jeden, start!
Trzynasty Cross czwórki, pora na dekorację. Zanim przystąpimy do dekoracji, no nie mogę tego nie zrobić. Muszę uchylić Wam trochę rąbka tajemnicy organizacyjnej. Jak wspominałem wielokrotnie, biegaliśmy na pograniczu obszaru Natura dwa tysiące. Dostaliśmy w czerwcu tak rygorystyczne warunki przedstawione przez Wody Polskie, a potem Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska, żeby je spełnić. Praca jednego człowieka, naszego filmowca Czarka Pogana, spowodowała, że te zawody doszły do skutku. Gdyby nie jego determinacja, chęć doprowadzenia tego do końca, pewnie musielibyśmy odwołać albo przeprowadzić zawody w jakiejś innej formule. Proszę Was tylko o nagrodzenie go gromkimi oklaskami. I już możemy y, przystąpić do dekoracji. Dekorację rozpoczniemy od y, konkurencji bieg y, z psami y, wśród pań. Trzecie miejsce w tej konkurencji zajęła Ola Kozikowska-Lelonek z Mińska Mazowieckiego. Zapraszamy na podium. Druga była Ilona Wtorek-Bugańska z Będzina i zwyciężyła Katarzyna Chyżyńska z Klucz.
Nagrodzone panie otrzymują e, nagrody od naszych partnerów Biofet oraz Kochał Miał. Teraz przechodzimy do mężczyzn. E, Miejsce trzecie zajął Rafał Kampa z Gliwic. Miejsce drugie Sebastian Ziemkowski z Dąbrowy Górniczej. Natomiast miejsce pierwsze zajął Marcin Dorecki z Warszawy.
A zwycięzcy w tej konkurencji są nagradzani y, nagrodami przygotowanymi przez y, Kochał Miał, a także Biofit Euforia. Następna dekoracja to kobiety Nordic Walking, ale zanim wywołam tutaj zwyciężczynię tej konkurencji, y, pozwolę sobie na kolejne podziękowania. Chciałbym podziękować bardzo serdecznie moim koleżankom i kolegom z, ze Stowarzyszenia Pogoria Biega. Kawał roboty, jaką włożyli w przygotowanie dzisiejszego wydarzenia, dzisiejszych zawodów. Nie ma słów, żeby opisać to, co zostało tutaj wykonane. Serdeczne dzięki, proszę bardzo, żebyście nagrodzili i je, i ich brawami. sześć kilometrów biegu płaskiego kobiet. Zapraszam na podium Joannę Staniszewską z Dąbrowy Górniczej, która zajęła trzecie miejsce. Druga była Paulina Nowalska, również z Dąbrowy Górniczej, i zwyciężyła Agnieszka Piskosz z Czeladzi. Proszę na podium.
Zwyciężczynie otrzymują nagrody ufundowane przez Depil Body Dąbrowa Górnicza, Studio Figura, Fitness Express, Dance for You oraz Pizzerię Żółw. Na podium panów znaleźli się na miejscu trzecim Wojciech Świadek z Psar, na miejscu drugim Marcin Derda z Dąbrowy Górniczej i na miejscu pierwszym pan Daniel Wyspiński z Dąbrowy Górniczej.
Gratulujemy zwycięzcom, a nagrody, które będą wręczały moje koleżanki, ufundowały firmy Depil Body, Studio Figura, Fitness Express, Dance for You oraz Pizzeria Żółw. W konkurencji Nordic Walking na sześć kilometrów kobiet trzecie miejsce zajęła Anna Malik z Dąbrowy Górniczej. Zapraszam na podium. Druga była Monika Radko-Zielińska z Jaworzna, a zwyciężyła Gabriela Niederlińska z Chybia.
Panie utrzymują nagrody ufundowane przez Depil Body Dąbrowa Górnicza, Ermedikę, Studio Figura. Natomiast wśród mężczyzn na podium uklasowali się na miejscu trzecim pan Rafał Hamik z Bierunia Nowego, na miejscu drugim pan Zdzisław Teper z Sosnowca, a na miejscu pierwszym pan Marian Małka z Gliwic.
Nagrody dla y, uczestników y, konkurencji Nordic Walking mężczyzn ufundowały firmy Depil Body, Dąbrowa Górnicza, Air Medica, Studio Figura oraz y, Pizzeria Żółw i Fitness Club Salsa. I wreszcie dekorujemy zawodniczki w biegu głównym, y, w biegu crossowym na jedenaście kilometrów. Trzecie miejsce zajęła Aleksandra Daly-Nowak z Dąbrowy Górniczej. Tym przyjemniej, że to reprezentantka naszego klubu Pogoria Biega. Druga była Kinga Jaskulska z Będzina i zwyciężyła Anita Świtała z Wielunia.
Panie oprócz bonów do Decathlonu otrzymują nagrody ufundowane przez Depil Body Dąbrowa Górnicza, Studio Figura, Cafe Mobil, Domolo, Express Fitness oraz Dance for You. Natomiast wśród mężczyzn na miejscu trzecim znalazł się pan Łukasz Krząpa z Dąbrowy Górniczej, na miejscu drugim Paweł Iwan również z Dąbrowy Górniczej, a na miejscu pierwszym Aleksander Zięba ze Strzyszowic.
A zwycięzcy, zawodnicy, którzy są teraz dekorowani oprócz bonów do Decathlonu, y, otrzymują również y, nagrody ufundowane przez Depil Body, Studio Figura, Cafe Mobil, Domolo, Express Fitness oraz y, Dance for You.
Pora na dekorację najlepszej dąbrowianki na biegu głównym na dystansie jedenastu kilometrów i najlepszego dąbrowianina. W tej konkurencji zwyciężyła wśród pań Aleksandra Daly-Nowak z Dąbrowy Górniczej, a najlepszy wśród panów był Paweł Iwan.
Najszybsza dąbrowianka otrzymuje nagrody ufundowane przez M C A T, Studio Express oraz Ladies Fit. Natomiast najszybszy dąbrowianin przez również M C A T, Fitness Fit i Domolo. Przechodzimy do klasyfikacji drużynowej. Na miejscu pierwszym znalazła się grupa z biegów w Rogoźniku, na miejscu drugim w Pogoni za Duchem, a na miejscu trzecim grupa Stalc Glitter, Ludzie ze Stali.
Jak wielokrotnie mówiłem, trzynasty Cross Czwórki wieńczy czwartą edycję Zagłębiowskiego Pucharu Krosowego i w tym pucharze konkurencji pań trzecie miejsce zajęła Ewa Warmus z Rogoźnika, druga Izabela Gajewska z Sosnowca, a zwyciężyła Kinga Jaskulska-Pietrzyk z Będzina. Zapraszam wszystkich kolegów z zaprzyjaźnionych stowarzyszeń biegowych o dokonanie dekoracji, a z naszej strony Asia Rogala będzie dekorowała zwyciężczynię czwartego Zagłębiowskiego Pucharu Krosowego. Ekipę do dekoracji poproszę o pozostanie, natomiast na podium zapraszam teraz panów, którzy są zwycięzcami w czwartym Zagłębiowskim Pucharze Krosowym. Trzecie miejsce zajął Łukasz Krząpa z Dąbrowy Górniczej. Drugi był Sebastian Masłoń z Rogoźnika, a zwyciężył Mariusz Wojda z Sosnowca. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszych zawodach. Pamiętajcie, kochajcie Pogorię Biega, kochajcie Dąbrowę Górniczą, bezpiecznie wracajcie do domów. No i do zobaczenia na następnych imprezach organizowanych przez Pogorię Biega.